Elo, elo, siema, cześć, ja jestem Sakramento, a razem ze mną jest gaśnica! Słuchajcie, dzisiaj filmik będzie taki gorący, będzie taki hot, ogólnie będzie się dużo działo, że będzie mi potrzebne wsparcie. Rezi! Chodź, idziemy ugasić ten filmik, bo jest za gorący. A są powody w ogóle, dlaczego dzisiejszy filmik będzie wyjątkowy. Co prawda dzisiejszy filmik to jest taki troszkę miszmasz. Będzie tu po prostu wszystko, co się dało nagrać, to będzie w tym filmiku, ale będzie wyjątkowy, dlatego bo nagrywamy go razem z Rezim. Rezi...
Co ty gadasz?
Nagrywamy...
Nie, nie, nie. Nie, no nie wchodzę w to. Nie ma opcji, nie! Cześć, to jestem ja, a to mój kumpel. Przywitaj się, Andrzejku.
Sakramento! Słuchaj, Sakra, jest w ogóle sprawa.
Oho, już coś wymyślił.
Nie wiem, czy słyszałeś, ale przeprowadzamy się.
Nie no, dobra, no ja przecież też, nie?
I chciałbym, żebyś został na tym starym mieszkaniu.
Że co?
Żebyś nam nie zawracał tyłka. Chciałbym, żebyś mi dał po prostu spokój.
Przecież nie będę spać pod mostem, no gdzie będę mieszkać, gościu, co ty?
Nie wiem, gdzie będziesz mieszkał, możesz sobie mieszkać na ulicy, chłopie. Nie wiem, masz tu pokój, mieszkaj sobie w nim. Daj nam spokój, bo przerywasz mi te filmiki, zawracasz mi w ogóle tyłek, wcinasz mi się, jak coś nagrywam. Mam cię po prostu dość.
No ale przecież tutaj są brudne okna, będę je musiał posprzątać.
Nie interesuje mnie to, po prostu tutaj zostań. Drzwi się zamykają. To jest końcówka naszego poprzedniego życia. Nie, nie umieramy. Po prostu się przeprowadzamy. I idziemy rozpocząć kolejne nasze jakby życie. Kolejny etap może, o. I nie ma tak monsterek. Jestem chory, jestem zakatarzony, mama, mam nadzieję, że tego nie oglądasz. Ale taki zimny monsterek. A dzisiaj się muszę stać potworem, będzie dużo noszenia. Będzie po prostu przeprowadzka. Trzymajcie za nas kciuki. Jesteśmy w nowym mieszkanku, no to teraz sobie pownosimy parę walizeczek naszych. Ciężka robota nas czeka. Do dyspozycji mamy auto osobowe, więc wszystkiego nie zmieściliśmy na raz, żeby tutaj przywieźć naszych rzeczy. I teraz musimy znowu jechać i będziemy chyba musieli jeszcze raz chyba jechać, prawda? No i co, pożyczyliśmy auto, którym właśnie przyjechaliśmy, drugie auto, do którego zmieściliśmy biurko i tak dalej. I mówimy gościowi.
Mówi, ty, słuchaj Gostek, my będziemy za jakąś godzinkę, oddamy ci auto.
Minęły już chyba 2 godziny i się dalej jeszcze nie wyrobiliśmy. Pewnie nie wszyscy się domyślają, co to takiego może być, czemu to takie duże i do czego to ma w ogóle służyć. Każdy nagrywający filmiki powinien mieć dobre oświetlenie. I to jest właśnie część tego dobrego oświetlenia.
Jest godzina przed 11 i właśnie cały nasz dorobek sprowadziliśmy do naszego nowego mieszkanka. Zajęło nam to troszkę czasu dzisiaj. Jesteśmy chyba padnięci. Jesteśmy?
Nie.
Nie jesteśmy, to wychodzę teraz na kłamcę. Słuchajcie, ogólnie jest fajnie tak, że przeprowadziliśmy się do nowego mieszkania i mamy więcej miejsca na nagrywanie filmików, co nam bardziej odpowiada, ale to mieszkanie jest dość nowe. Jakbyście chcieli w ogóle nasz home tour zobaczyć z tego mieszkania, to za niedługo musicie dać obowiązkowo subskrypcję, bo zrobimy filmik z home touru i będzie ten filmik tylko dostępny dla osób
Subskrybujących?
Także jeśli Was interesuje w ogóle, dlaczego się przeprowadziliśmy, jakie były prywatne nasze powody tej przeprowadzki, a mieliśmy powody, i chcielibyście w ogóle zobaczyć, jak mieszkamy,
Jak mieszkania w Islandii wyglądają, jak wam pokażemy, czym mieszkamy, to się zdziwicie.
no to także musicie obowiązkowo dać tego subika i za niedługo damy Wam znać, jak wyjdzie ten filmik tylko dla osób subskrybujących. I ja wiem, że będzie mało wyświetleń, ale robimy to właśnie dla tych, żeby po prostu podziękować i dać coś od siebie dla osób, które nas subskrybują. Także subskrybuj, ziomek, subskrybuj. Kochanie, jesteśmy ze sobą już 2 lata. Myślę, że przez te 2 lata sporo przeszliśmy ze sobą. Fajne chwile, ciężkie chwile. Wiadomo, jak to w związkach, ale w ogóle to tak sobie pomyślałem, nie wiem, czy w ogóle się będziesz ze mną zgadzać, czy też nie, ale chciałbym wejść w kolejny etap. Chciałbym znaleźć sobie jakąś większą norkę dla nas, mieszkanko i powiększyć rodzinę.
I co, pytasz się mnie o zgodę?
Słuchaj, to wejście właśnie w następny etap naszego życia na pewno zrobi nam dobrze i to jest na pewno dobra decyzja i ja jestem na to gotowy.
Nie wiem, czy się tak opłaca.
Nie ma się co zastanawiać, po prostu zróbmy to.
Wiesz co, no daj mu już spokój, niech idzie spać.
Przecież wie, że będzie i tak szalał całą noc.
Daj mu spokój. Mówię ci.
Dobra. No i kochanie, mówiłem ci, że nie będzie spać. Zobacz, jak wariuje. No i mamy najpiękniejszego chomiczka, Ruby. Miałem już 2 chomiki dżungarskie wcześniej. One dość króciutko żyją niestety, bo tylko 2 lata. Dużo ludzi się nie decyduje na chomiki, bo szybko odchodzą. No ale my się jednak zdecydowaliśmy. Jakiegoś hałaśnika nam tutaj potrzebowaliśmy w naszym wielkim mieszkanku. No i mamy. Co mordeczki, myśleliście, że dzidziuś, co? Nie, nie, nie. Nie ma dzidziusia.
Chcieliśmy jeszcze mieć pieska.
Pieska chcesz?
Chcę.
Pieska chce, piórko, Sakramento też chce pieska, ale nie pozwolił nam właściciel w nowym mieszkaniu. Tak w ogóle to musimy się wam przyznać, że chomik to był chyba najbardziej spontaniczny Zakup, wybór, jaki w ogóle zrobiłem przez ostatnią swoją dekadę. Wyglądało to w ten sposób, że sobie siedziałem na Facebooku, była godzina chyba 8:30 wieczorem i przeglądam sobie Facebooka, przeglądam różne ogłoszenia, bo należę do różnych grup, gdzie ludzie sprzedają różne rzeczy i ktoś, pewna pani wystawiła ofertę po prostu klatki dla chomika. Pokazuję to piórko i mówię, słuchaj, kupujemy chomika. Pojechaliśmy, byliśmy za 20 minut po oglądnięciu tego ogłoszenia o tej pani, kupiliśmy tą klatkę i na walentynki sprawiliśmy sobie chomika. A najzabawniejsze jest to, że ma on mniej więcej, no bo tak to ciężko powiedzieć co do dnia, urodziny, wtedy kiedy ma miał urodziny. To będziemy razem z moim ziomalem obchodzić urodzinki. Ale kochanie, wiesz co? YouTuberzy ostatnio sobie sprawują dzieci. Jest to chyba modne na YouTubie. Może tak, wiesz, tamtego? Nie. Chyba nie dla nas. Jeszcze nie. Jeszcze poczekacie sobie z tym. No.
O? <laughs> Mhm.